Cześć, właśnie wyjeżdżam lawetą od Józka, bo Marek chciał, żebym mu pomógł zawieźć jakąś maszynę do klienta. Chyba siewnik, ale nie jestem pewien. Co by to nie było, to i tak trzeba mu pomóc. W sumie dawno nie wypożyczałem tej lawety. Zagadam kiedyś z mechanikiem, ile on za nią chce i może odkupię ją od niego. Nie jest ona jakaś super, ale na razie nic lepszego nie potrzebuję. Sorry, że przeszkadzam, ale właśnie dołączył nowy wspierający Adrian Janiak. Dzięki za wsparcie. A jeśli ty chcesz wesprzeć mój kanał, to przycisk wesprzyj masz na dole. Dobra, już nie przeszkadzam. Elo. A zawsze to miałbym swój sprzęt i nikogo nie musiałbym prosić. Zobaczymy. Nic nie obiecuję, jak mi jej nie sprzeda, to dalej będę od niego pożyczał. A i mam nadzieję, że sprawnie nam pójdzie z tym siewnikiem, bo jestem dogadany po południu na zakup pól z tą panią, co mam tą dzierżawę, na której były ziemniaki. W końcu to pole, które mam w dzierżawie, będzie moje. Fajne są te dzierżawy, ale na własność to na własność. Dobrze się złożyło, bo akurat pani potrzebuje pieniędzy i do mnie zadzwoniła, czy bym nie chciał. A że je teraz szukam pól, to biorę w ciemno. Jeszcze z Kazikiem któregoś dnia muszę się spotkać. Też mówił, że ma D L A mnie dwa pola. No w końcu będzie co obrabiać. Jak macie do mnie jakieś ciekawe pytania, to zadawajcie w komentarzu. Jutro pewnie pojadę do Szpakowa dokończyć wycinkę. To poodpowiadam wam na nie. Marek już czeka. A to on tego gruchota chce komuś zawieźć. No niesamowite, co ci ludzie kupują. O ten siewnik ktoś od ciebie kupił.
No tak, a co ci w nim nie pasuje, elegancki siewnik?
A ty miałeś te maszyny odnawiać, a on tak samo wygląda jak poprzednio.
Dobra, dawaj go wrzucamy. No wygląda, bo ja go nie odnawiałem, wystawiłem go tak jak teraz jest, dla testu i patrzę, sprzedał się. No to dla mnie jeszcze lepiej. Był wczoraj gość, obejrzał go i mówi, że go bierze, tylko muszę mu go dowieść.
Dobra, wsiadaj. A to on go będzie odnawiał, czy tak używał?
Nie mam pojęcia. W sumie to nawet o to go nie pytałem. A ty wiesz, gdzie jechać?
No jak dzwoniłeś, to mówiłeś, że za tartakiem w prawo i potem przez las i tak gdzieś się skręca. To tak mam jechać?
No mniej więcej tak, jak coś to będę ci mówił. Fajnie, że ktoś go wziął, bez mojej roboty, takie handle to ja mogę robić. Postał chwilę u mnie na podwórku i bez żadnego wkładu się sprzedał. Ale jakbym miał go odnawiać, to daj pan spokój. Roboty co niemiara, a zarobku z tego zero, bo ile ja na takim starym siewniku zarobię, tyle co nic. Gdyby to był jakiś fajny, nowy siewniczek, to tak, można go naprawiać, a to to już zabytek.
Zabytek, a dalej go ktoś chce.
Może ma jakiś kawałek pola, co będzie nim obrabiał. Na mały areał to większego siewnika nie trzeba.
Możliwe. A z drugiej strony, co nas to obchodzi? Sprzedał się, to się sprzedał i nie ma co drążyć. Ty jesteś zadowolony, bo się pozbyłeś, a ktoś jest zadowolony, bo kupił i tyle.
No racja.
A ty co tam teraz porabiasz?
Ostatnio nawiozłem i zaorałem pola, teraz tylko muszę je zasiać, ale czasu nie ma, bo z tartaku ciągle dzwonią i chcą, żebym przyjeżdżał drzewa wycinać. I ledwo co wróciłem, to ty zadzwoniłeś, no to co tobie mam nie pomóc? Pomogę ci i pewnie będę wracał do Szpakowa. Dokończę tam wycinkę działki, to będę miał z dwa albo trzy dni spokoju. Albo i więcej, bo jak przez te dwa dni nie znajdę nowej działki, to będzie krucho.
Ale to konkretnie w Szpakowie musi być ta działka?
Nie musi, a masz coś?
Ja nie mam, ale jak byłem na skupie, to przypadkiem usłyszałem o jakiejś działce tu niedaleko tartaku.
Ale od kogo usłyszałeś?
Od właściciela skupu. Rozmawiał z jakimś gościem i mówił, że jedzie kupić działkę w lesie. Coś tam usłyszałem, że chyba hektar ma ta działka i podobno w dobrych pieniądzach.
Ja dzisiaj jestem umówiony na zakup pól z klientką i jak uda mi się je kupić, to zobaczę, ile mam pieniędzy, to się do tego gościa ze skupu odezwę. Jak kupowałem od niego Ursusa, to już wtedy z nim rozmawiałem o działkach. Może zapomniał o mnie, to mu się przypomnę. Dobrze by było tą działkę od niego kupić. Jeszcze jak ona tutaj blisko tartaku, to już w ogóle super. Nie musiałbym tyle jeździć i w każdej chwili mógłbym podjechać, wyciąć i sprzedać.
Tylko na zakup pola jesteś umówiony? Może i na coś więcej.
Jak ja z Woźniakową jestem umówiony.
Ha, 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 toż to babcia.
Ja jadę oglądać pole, a nie podwozie. O, a to co?
No kurnik.
Taki bym sobie postawił, to wszystkie kury bym pomieścił.
Uważaj, zaraz jest skrzyżowanie i skręcamy w lewo.
Dobra.
A jak taki kurnik ci potrzebny, to ten sobie kup, tylko nie wiem, czy przy okazji z tym kurnikiem mafii nie dostaniesz.
Chyba mnie nie stać na taki kurnik, ale przydałby mi się taki. A co co chodzi z tą mafią?
A ile on może kosztować? Z siedemset tysięcy?
Ty no nie wiem, nie za mało powiedziałeś?
Toż to stary kurnik, on teraz ładnie wygląda, ale on tu stoi już ładnych parę lat.
A gdzie ten twój klient mieszka?
Zaraz za zakrętem po prawej stronie będzie jego dom. O, tu widać jego dom. Podjedź od razu tyłem do garażu.
Żadnego ciągnika tu nie widzę, chyba że żona będzie napędem.
Cicho.
Czy ja dobrze widzę, maluch stoi w garażu?
A nie wiem, nie widziałem.
Dobry.
Dzień dobry.
To co, rozkładam lawetę i ściągamy siewnik.
Ta...
Dobra, dawaj, podnosimy go. Ostrożnie!
O i poleciał.
Dobra, nic się nie dzieje, to solidny sprzęt. Czekaj, wezmę sam tu złapię, podniosę go i pojadę na kołach.
O, a co to za ładny fiacik?
Może któryś z panów jest zainteresowany kupnem?
Taki on nie za ładny.
A on na chodzie jest?
Nie, nie odpala, ale za to ma ładne wnętrze.
Długo tu tak stoi?
Z dwa lata. Kupiłem go, bo chciałem odrestaurować, ale niestety nie mam czasu i to jest za drogi biznes, więc odpuściłem.
Ale wnętrze jest ładne, tylko z zewnątrz źle wygląda.
No środek jest nowy.
A ile pan za niego chce?
Bez negocjacji za trzy tysiące go sprzedam.
Składany się po półtora tysiąca i bierzemy go na spółkę?
Chcesz go kupić? Chcesz samochód w takim stanie? Na internecie w tej kwocie nie znajdziemy niczego lepszego?
Nie znajdziecie, mówię szczerze, takiej wersji z takim wnętrzem.
Dobra, możemy go wziąć, ale za dwa i pół tysiąca.
Panie, no coś pan, poniżej trzech tysięcy nie zejdę. A mówię panu, nie znajdziesz pan nic lepszego w tych pieniądzach. A jak go panowie odnowicie, to spokojnie z dwadzieścia tysięcy dostaniecie.
Dwadzieścia tysięcy to chyba przesada. To co, Marek, chcesz go brać?
Dawaj, weźmiemy go na spółkę, mamy lawetę, od razu go do mechanika zawieziemy, zobaczy, co tam się z silnikiem dzieje i jak naprawi silnik, to weźmiemy sami szlifierki i go odmalujemy.
No, nie wiem, czy chce się podejmować lakiernictwa, ale dobra, możemy go wziąć. Półtorej tysiąca, to nawet jak stracę, to nic się nie stanie. A lawetę mam, to będziemy go mogli wozić z miejsca na miejsce.
A wszystkie dokumenty pan posiada?
Oczywiście, że tak, jak się panowie zdecydujecie, to podejdziemy do domu i wszystko dam.
Dobra, nie ma co, bierzemy. Wsiadam do lawety, podjeżdżam i ładujemy.
No dawaj. Siewnik też będzie pan odnawiał, czy do czego pan go będzie używał?
Tak, planuję go odnowić. Na początku pomyślałem, że kupię Fiata i że na nim będę się uczył, ale jednak zmieniłem zdanie i zacznę od czego prostszego.
No to można go wpychać.
Już wszystko gotowe, nie?
Tak, możemy już go wpychać. To trzy, cztery i pchamy.
Jeszcze trochę i będzie.
Z przodu jest jeszcze pół metra wolnego miejsca.
To pchamy dalej.
Już wystarczy.
To ty mocuj go, a ja idę z panem podpisać umowę. Wszystko załatwione, możemy jechać.
W takim razie dzięki, cześć.
Cześć.
Ale żeśmy sprzęta kupili.
Fajny, nie?
Samochód fajny, ale jego stan niezbyt. Wiesz, ile trzeba będzie w niego roboty i pieniędzy włożyć?
Wiem, nie musisz mi tego mówić.
Jak myślisz, zarobimy coś na nim?
Nie wiem, ale jeśli naprawdę doprowadzimy go do stanu igła, to nie szkoda będzie ci go sprzedać.
No w sumie trochę szkoda. Ciekawe, co z tym silnikiem, dlaczego on nie odpala.
Ciężko powiedzieć.
Ty, no to jedziemy od razu do Józka. U niego jest mój samochód. To zostawię tam lawetę i wrócimy moim.
Dobra.
A o co chodzi z tym kurnikiem i mafią?
To była stara baza mafii. Postawili kurnik i oprócz biznesu pod budynkiem mieli swoje miejsce spotkań.
Co ty opowiadasz? Da się tam wejść?
Do kurnika się nie da, zamknięte jest wszystko.
A do tej bazy?
Ta baza była w środku, ale jak ją odkryła policja, to potem ktoś kupił ten kurnik i to zalał betonem.
Aha, bez sensu. A może tam podjadę, zobaczę, co się dzieje. Wiesz może, czyje to teraz jest?
Możesz podjechać, a czyje to mógłbym się dowiedzieć, a co chciałbyś kupić.
Nie, no kupić raczej nie. Nie stać mnie na takie coś, ale chętnie bym się dowiedział, ile to kosztuje, a dlaczego to stoi opuszczone.
Opuszczone stoi, bo ludzie się boją tego kupić, a ile kosztuje, to może twoi widzowie ci powiedzą.
Ale tu jest duży plac. Przecież tutaj obok można postawić drugi kurnik. No racja, widzowie. Jeśli ktoś z was wie, ile może kosztować taki kurnik, to napiszcie mi w komentarzu. Zaniedbane jest to miejsce. Dużo pracy trzeba by było włożyć, żeby zaczęło funkcjonować.
Ale ty to mógłbyś tutaj kury trzymać, masz pole, czyli miałbyś czym karmić, to kilka lat i by ci się biznes zwrócił.
Ty, ja mam jakieś oszczędności. Jeszcze trochę pieniędzy dostanę za drewno. To jeśli byś się dowiedział, ile ktoś za to chce, to najwyżej wziąłbym kredyt i to kupił.
Jeśli naprawdę ci się to przyda, to odezwę się do dawnych kolegów i popytam.
Skoro to stoi nieużywane, to może ktoś sprzeda to za bezcen, tylko aby się tego pozbyć. No po co komuś taka działka, skoro ja mogę dać mu pieniądze i będzie miał spokój? A ja bym sobie tutaj zrobił biznes. No nic, czas jechać.
Nie za dużo masz tych biznesów? Potrzebny ci kolejny?
Ale ja trzymam kury, tylko bym je z gospodarstwa wszystkie tutaj przeniósł i rozwinął to wszystko.
To już będziesz potrzebował pracownika. A z Adamem ty się nie dogadywałeś na współpracę?
Dogadywałem się, ale ja mu wykosiłem pole i tyle. Na razie go nie potrzebowałem, bo mam na razie za mało pól. Jestem z nim tak dogadany, że jak będę go potrzebował, to będzie przychodził.
Jak kupiłbyś ten kurnik, to już musiałbyś go zatrudnić na pełen etat.
Ale czy go kupię, zobaczymy. Dobra, zadzwonię i powiem mechanikowi, że go niego jedziemy z ładunkiem. Jesteś w domu?
No jestem, a co coś się stało z lawetą?
Nie, z lawetą wszystko w porządku, przynajmniej na razie. Ale ten, jedziemy do ciebie z ładunkiem i tylko chciałem zapytać, czy jesteś.
Za ile mniej więcej będziecie?
Za dziesięć minut powinniśmy być.
Dobra, to ja czekam.
Józek już na nas czeka.
Ciekawe, co jest z tym silnikiem, że nie odpala.
Dowiemy się, jak go naprawi.
Patrz, co dla ciebie mamy.
Widzę, przyprowadziliście mi tu kupę rdzy.
Jaką kupę rdzy, przecież to stan muzealny.
Dobra, co jest w nim do zrobienia?
Silnik nie odpala.
Dobra, to to ogarnę coś jeszcze?
Gdybyś blacharkę robił, to jeszcze miałbyś co robić, ale że ty tym się nie zajmujesz, to już nic.
A daj spokój, chciałoby ci się bawić ze szlifowaniem tego wszystkiego i potem z naprawianiem? Ja tam wolę przy silnikach grzebać.
No nie chciało, dlatego oddaję to tobie. A ile może ci zająć naprawa?
Nie wiem, najpierw to muszę go obejrzeć, zobaczyć, co się stało i wtedy będę mógł ci powiedzieć.
A zrzucamy go z lawety?
Nie, weź odstaw lawetę, skąd ją wziąłeś razem z samochodem i niech stoi.
Dobra, to jadę ją ostawić. Biorę Seata i wracamy do domu. Dobra, widzowie, nie ma czasu na pogawędki. Muszę już wracać do domu, bo zaraz jestem umówiony na kupno nowych pól. Idealnie zaparkowane, ale fajny będzie ten fiacik, jak go naprawimy. Jak myślicie, ile może być wart już po remoncie? Ja jakbym miał strzelać, to dwanaście, może trzynaście tysięcy. A ty jakbyś miał strzelić, to jak myślisz, ile będzie wart maluch po remoncie?
Strzeliłbym, że będzie wart szesnaście tysięcy, chyba że go przetrzymamy kilka lat, to może z dwadzieścia, ale raczej nie więcej.
Widzę, że ty optymistycznie dałeś. Ja to myślę, że dwanaście, może trzynaście tysięcy.
I co za tylko tyle byś go sprzedał? Przecież zapłaciliśmy za niego trzy tysiące. To już masz tychę. Dodaj teraz naprawę silnika i malowanie całego samochodu. To nie wiem, osiem, powiedzmy, że wszystko razem z samochodem wyniesie jedenaście tysięcy. To przecież jak go sprzedasz za trzynaście, to masz dwa tysiące zarobku. To już lepiej go sobie zostawić, niż za tyle sprzedać. Ja to jak już wystawiłbym go za dwadzieścia i niech stoi, jak ktoś się zgłosi, to za tyle go sprzedamy, a jak nie, to będzie u nas stał.
W sumie masz rację, tyle roboty, żeby zarobić tylko dwa tysiące, to już lepiej, żeby sobie stał.
I to dwa tysiące do podziału, czyli tysiąc na głowę.
Dobra, ja cię podwożę i jadę do domu. Pamiętaj tylko o tym kurniku. Jak coś będziesz wiedział, to dzwoń.
Będę pamiętał, cześć.
A wy, widzowie, co sądzicie o pomyśle zakupu kurnika? Ja uważam, że dzięki niemu mógłbym bardzo mocno się rozwinąć. W dodatku tam jest duży plac i jeśli bym dużo zarabiał z tego kurnika, to potem mógłbym postawić obok kolejny. Tylko ciekaw jestem ceny, ile on może kosztować. Kompletnie nie wiem, bo jak taki kurnik kosztuje milion albo więcej, to nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
No nic nie ma co gdybać, tylko trzeba czekać na telefon od Marka. A teraz wracam na chwilę do domu i jadę zaraz się spotkać z właścicielką pól. Witam Państwa. Chwilę później, niestety właścicielka nie chciała być nagrywana, więc widzimy się teraz. I tak, udało mi się kupić nie jedno, nie dwa, a trzy pola. To pole, które miałem w dzierżawie, jest już moje. To pole ma około trzydzieści arów. A to jest drugie pole, jakie kupiłem i obydwa, gdybym połączył, to bym miał sześćdziesiąt dwa ary. No i fajnie. Możliwe, że te trzy pola, które tutaj mam, połączę w jedno duże. Tylko to już w następnym sezonie. Teraz nie chcę orać miedzy. Dobra, to są dwa nowe pola, ale mam jeszcze jedno. Tamto jest już większe i ma siedemdziesiąt pięć arów. I jesteśmy. To już jest kawał pola. Nie wiem, czy to nie jest największe pole, jakie mam. Oprócz tego, co tutaj widzicie, jeszcze kawałek jest schowany za tym laskiem. I co najlepsze, ten lasek w połowie należy do mnie. Ale dobrze by było dogadać się z właścicielami reszty lasku i odkupić go od nich. Dzięki temu mógłbym zyskać około dwudziestu arów. W sensie dwadzieścia arów, jak kupiłbym od nich część lasku i pewnie z dziesięć, może piętnaście, jak wyciąłbym drzewa, które należą do mnie. To całe pole wtedy miałoby ponad hektar. O proszę, widzicie, tutaj jest jeszcze kawałek pola. Dobra, wracam do domu, ale fajnie, że w końcu udało mi się kupić jakieś konkretne pola. Wziąłem trzydziestkę, bo chcę schować kopaczkę. Ostatnio tak ją zostawiłem i tak stoi. A już wykopki się skończyły, to nie będzie mi potrzebna. Możliwe, że to był jej pierwszy i ostatni sezon u mnie. Czekam teraz na pieniądze od pana Janusza. Jeśli będzie ich dużo, to sadzę ziemniaki na dużym polu. A jak mało zarobię, to już więcej ich nie będę sadził. Ale jeśli dalej będę sadził, to planuję kupić kombajn do ziemniaków, bo to zbieranie koszykiem to mi się nie widzi. A takim kombajnem to robota idzie jak zła. Zresztą sami widzieliście w poprzednich odcinkach, ile czasu zbierałem ziemniaki ręcznie, a ile kombajnem. Nie wiem, czy w następnym odcinku nie wezmę się za workowanie ziemniaków, bo one tak nie mogą leżeć, bo tutaj zaraz trzeba będzie szykować miejsce na byki. Tak, byki D L A widzów, którzy ciągle pytają, jakie zwierzęta będę miał i gdzie je będę trzymał, to tak. Tutaj będę trzymał byki.